Cześć, tu MacGuffin. Ten gracz osiągnął sukces w pokazaniu światu, że może stać się zawodowym kierowcą wyścigowym. Dzisiaj pokażę wam film sportowy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod tytułem Gran Turismo. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film rozpoczyna się krótkim zarysem historii gry Gran Turismo, gdzie dwadzieścia pięć lat temu Kazunori Yamauchi chciał uczynić sporty motorowe dostępnymi dla wszystkich, dlatego stworzył najbardziej precyzyjny symulator wyścigowy na świecie, którym jest Gran Turismo. W dwa tysiące dziesiątym roku w mieście Cardiff w Walii nastoletni chłopak o imieniu Jann Mardenborough pracował jako sprzedawca w sklepie odzieżowym i gier, który miał hobby grania w symulator wyścigowy Gran Turismo. Nawet jego miłość do tej gry wyścigowej wywodziła się od najmłodszych lat. Jego pokój był pełen wyświetlaczy z ukończonymi seriami tej gry, od pierwszej serii do najnowszej. Tego dnia Jan był bardzo szczęśliwy, ponieważ kupił nową kierownicę do symulatora. Z drugiej strony jego ojciec Steve, były piłkarz klubu Cardiff City, chciał, aby Jan kontynuował swoje marzenia, ale Jan odmówił mu i powiedział, że nie lubi piłki nożnej, a jedynie kocha świat wyścigów. Potem Jan od razu przetestował swoją nową kierownicę, zmodyfikował swój samochód w grze i będzie ścigać się na dwudziestoczterogodzinnym torze Le Mans. Potrafi sobie wyobrazić, że jest w grze, ponieważ grał w nią tak często. Przy kolacji rodzina dyskutowała na temat kariery Jana. Steve próbował przekonać swojego syna, aby został zawodowym piłkarzem, podczas gdy jego matka chciała, aby Jan kontynuował naukę w dziedzinie motoryzacji, ale sam Jan chciał być zawodowym kierowcą i powiedział, że może rozpocząć swoją karierę od zera, pracując w utrzymaniu samochodu na pit stopie. Powiedział to, ponieważ wyścigi były jedyną rzeczą, którą kochał i w której był dobry. Gdzieś indziej w Tokio, w Japonii, Danny, marketingowy kierownik do spraw sportowych motocykli Nissana z Anglii, odwiedził biuro Nissana w Japonii na prezentację przed oficjelami Nissana w Japonii. Danny wyjaśnił symulator wyścigowy Gran Turismo, która była bardzo precyzyjna, zarówno pod względem samochodu, jak i jego części zamiennych i zapewniała realistyczne doświadczenie jazdy swoim osiemdziesięciu milionom graczy. Dlatego miał pomysł, aby dać najlepszym graczom Gran Turismo na świecie możliwość rywalizacji w zawodach profesjonalnych. Jeśli któremuś z nich udałoby się zostać mistrzem, zainspirowałoby to również osiemdziesiąt milionów innych graczy oraz innych ludzi, którzy to wiedzieli, i miałoby to duży wpływ na samą firmę. Na szczęście przełożeni zgodzili się na pomysł Danny'ego, ale pod jednym warunkiem, mianowicie, że Danny musiał znaleźć certyfikowanego i bardzo niezawodnego mechanika do szkolenia graczy, aby nie było żadnego zagrożenia. Skontaktowano się z kilkoma potencjalnymi osobami, ale wszyscy odmówili, aż w końcu Danny poszedł do mechanika o nazwisku Jack Salter, który był również byłym kierowcą wyścigowym. Obecnie był mechanikiem w zespole Kappa, jednym z najlepszych zespołów w tamtym czasie z kierownicą o imieniu Nicholas. Ten także wyjaśnił swój plan zorganizowania konkursu dla najlepszych graczy Gran Turismo na całym świecie. Następnie mieli oni rywalizować o zdobycie licencji F I A dla siebie i zostanie zawodowym kierowcą, który będzie reprezentował zespół Nissana na międzynarodowej arenie. Słysząc ten pomysł, Jack był sceptyczny, nie wspominając o niebezpiecznej trasie, innych kierowcach, którzy mieli więcej doświadczenia oraz niektórych, którzy lubili grać brudną, Ponadto wysokie ryzyko wypadków i braku przycisku resetu jak w grze, ale Danny zapewnił, że z pewnością istnieje kilku graczy, którzy są zdolni i którzy muszą dostać szansę. Mimo to Jack odrzucił tę ofertę. Tego wieczoru zespół wyścigowy Kappa miał wspólną kolację. Jack udzielał rad Nicolasowi, ale Nicolas, który był arogancki, uważał się za najlepszego, nie lubił, gdy jego mechanik go tak pouczał, ponieważ według niego tylko lider zespołu miał prawo udzielać rad. Co więcej, Jack był nieudanym kierowcą w przeszłości. Słysząc kpiny Nicolasa i jego współpracowników, którzy się z nich śmiali, był wystarczająco ciężkim ciosem dla niego, tak aby zrezygnował z pracy w tamtym momencie i opuścił to miejsce. Następnie przyjął ofertę Danny'ego, aby zostać głównym mechanikiem w Nissanie. Następnego dnia w salonie gier Persol najlepszy przyjaciel Jana podał zaskakującą wiadomość, że Jan został wybrany do udziału w G T Academy. Jan natychmiast poszedł do salonu gier swojego przyjaciela po zakończeniu pracy tego dnia. Ponieważ Jan często grał w tym miejscu, jego konto Gran Turismo było wciąż połączone z symulatorem. Po kliknięciu Jana pojawiła się krótka wiadomość wideo od Danny'ego, że Jan został jednym z nielicznych wybranych, ponieważ osiągnął najszybszy czas okrążenia na Gran Turismo. Odbędzie się wirtualny wyścig w grze. Osoby, które zostały wybrane, będą rywalizować o niepowtarzalną szansę dołączenia do G T Academy i zostania zawodowym kierowcą. Tego wieczoru Jan poszedł od razu na trening, gdzie eksperymentował z wyprzedzeniem wroga bez przechodzenia przez linię opon na torze, co okazało się dość skuteczne. Następnie, gdy kładł się spać, Kobe, jego młodszy brat, poprosił go o dołączenie do imprezy na nabrzeżu. Początkowo Jan odmówił, ponieważ musiał trenować, ale gdy się dowiedział, że Audrey też idzie, zmienił zdanie, ponieważ skrycie podkochiwał się w niej. Wyszli skrycie przez okno i wsiedli do samochodu jego ojca. Wszyscy tam dobrze się bawili, podczas gdy Jan rozmawiał z Audrey. Audrey powiedziała, że bardzo chciałaby polecieć do Nowego Jorku, podczas gdy Jan chciałby polecieć do Tokio. Kiedy wracali do domu, Jan prowadził samochód, ponieważ jego brat i jego przyjaciele byli pijani. Policja ich zatrzymała, ponieważ prowadzili nieostrożnie, a Jan natychmiast przyspieszył, aby jutrzejsza jego rywalizacja nie była zakłócona. Jan nawet wyobrażał sobie ucieczkę przed policją tak, jakby grał w Gran Turismo. Następnego ranka Jan pomagał ojcu w pracy na stacji. Jego ojciec powiedział, że granie w gry wideo jest absurdalne. Jan dostał wybór, czy chce kontynuować naukę, czy pracować jako robotnik na stacji ze swoim ojcem. Oczywiście Jan był rozczarowany postawą ojca i natychmiast poszedł do salonu gier, ponieważ konkurs G T Academy miał się wkrótce rozpocząć. Na szczęście Jan dotarł właśnie wtedy, gdy konkurs się rozpoczął i musiał rywalizować z dziewiętnastoma najlepszymi graczami w Europie, aby się zakwalifikować. Jan, który był na ostatniej pozycji, powoli zaczął wyprzedzać gracza za graczem, aż w końcowym okrążeniu Jan był nadal na trzeciej pozycji, jednak udało mu się wyprzedzić pierwszego i drugiego gracza, by zająć finalnie pierwsze miejsce. Po osiągnięciu tytułu najlepszego w Europie, Jan oficjalnie wszedł do G T Academy i niedługo spotka się z innymi zwycięzcami, aby szkolić się. Steve był jednak zaniepokojony swoim synem, ponieważ prawdziwe wyścigi były bardzo, bardzo niebezpieczne, a on był tylko graczem. Jan przekonał ojca, że to tylko jedyna szansa. Pokazał również zdjęcie, gdy miał pięć lat na wystawie Ferrari, został sfotografowany przez ojca. Od tamtej pory wszystko, czego Jan pragnął, to zostać zawodowym kierowcą. I w końcu Steve pozwolił Janowi wyjechać. Krótko mówiąc, Jan wreszcie dotarł do G T Academy, która mieściła się na torze Silverstone w Anglii, z dziewięcioma innymi zwycięzcami z całego świata. Tylko jedna osoba będzie zwycięzcą i zdobędzie miejsce w zespole Nissan, by stać się pierwszym graczem, który został zawodowym kierowcą.
Jack, jako główny mechanik, będzie ich szkolić. Został przedstawiony jak również wszyscy oficjele Nissana, którzy chcieli udowodnić, że niemożliwe może stać się realne. Jack powiedział, że podczas wyścigu siła grawitacyjna będzie dwukrotnie większa niż ta, która doświadcza astronauta podczas startu. Wyścig będzie wyraźnie różnił się od gry, ponieważ mogą zagrozić swojemu własnemu życiu lub życiu innych osób. Ryzyko jest bardzo duże, a trening musi być bardzo, bardzo ciężki. Jack dał dziesięcioma uczestnikom ostatnią szansę na wycofanie się z G T Academy. Natychmiast jeśli nie są w stanie, ale żaden z nich nie ustąpił. Po tym szkolenie natychmiast się rozpoczęło. Mimo że sposób prowadzenia, pokonywanie zakrętów i poszukiwanie ścieżki do wyprzedzania były mniej więcej takie same jak w symulatorze, to praktyka nie była taka prosta. Oprócz praktyki byli także przesłuchiwania, by trenować swoją gotowość do wystąpień przed prasą, a było widać, że Jan miał najbardziej nerwowe podejście przed wystąpieniem przed prasą. Oczywiście byłoby to złe dla marketingu Nissana, co było na przykład inne dla Matiego, który odpowiadał z pewnością, był bezpośredni i pewny, że wygra konkurs. Praktyka kontynuowana była w dalszym ciągu. Wykonywane były jazdy, treningi fizyczne, koncentracja, teoria i wiele innych. Jack monitorował udzielał wskazówek z helikoptera, aby widok był bardziej przejrzysty i kontynuował krzyki i wyśmiewanie ich, aby wzmocnić ich mentalność, ale Jack także wyrzuci pięć osób, które uznano za mające najgorsze ogólne wyniki treningowe. Dlatego pięć najlepszych będzie realizować w finale. Cztery osoby zostały wyeliminowane, kiedy wszyscy byli testowani do wyścigu Jan, który w tym czasie miał kolej na bycie monitorowanym bezpośrednio przez Jacka. Popełnił on fatalny błąd. Jan, który początkowo zamierzał wyprzedzić Matiego, stracił kontrolę, próbował hamować, ale samochód wypadł z trasy i uderzył w barierę oponową. Na szczęście nikt nie ucierpiał. Jan powiedział, że próbował hamować, ale z jakiegoś powodu jego samochód wypadł. W wyniku tego incydentu Jan był na ostatnim miejscu. Podczas lekcji Jack odtworzył nagranie Jana i powiedział, że jeśli jest niepewny lub przestraszony, aby wyprzedzić, to powinien wcześniej nacisnąć hamulec, ale nadal się nie ruszał, w ogóle się nie bał i wcisnął. Hamulec, ale z jakiegoś powodu nie działał i było ślisko. Jack zagroził, że oblał Jana, nie chciał przyznać się, ale gdy zespół mechaników przedostał samochód Jana, okazało się, że to, co powiedział, było prawdą. Jego hamulce miały problemy i były śliskie. Dowiedziawszy się tego, Jack natychmiast poszedł do Jana i zapytał, skąd wiedział o stanie swoich hamulców samochodowych. Jan powiedział, że poświęcał codziennie godziny na grę, aby utrzymać swoje samochody i całkowicie zrozumiał mechanikę. Wiedział, że Jack może lekceważyć symulator, ale symulator Gran Turismo był naprawdę dokładny. Dzięki tej odpowiedzi Janowi udało się przekonać Jacka. On nie został wyrzucony i wszedł tak naprawdę do pierwszej piątki, gdzie mieli finałowy wyścig następnego dnia rano, aby wyłonić mistrza. Następnego dnia, w ostatnim dniu wydarzenia G T Academy, pięciu najlepszych uczestników miał finałowy wyścig na łącznie dziesięciu okrążeniach, gdzie zwycięzca stał się reprezentantem Nissana w międzynarodowych zawodach wyścigowych. Wszyscy oficjele Nissana obserwowali zawody, a decydujący wyścig w końcu się rozpoczął. W pierwszym okrążeniu Jan od razu wyprzedził dwa samochody przed sobą i znalazł się na trzecim miejscu, ale ta pozycja utrzymywała się aż do siódmego okrążenia, a zostały jeszcze trzy okrążenia. Z Antonio na drugim miejscu, podczas gdy Matti był na pierwszym miejscu, aż w końcu Janowi udało się wyprzedzić go i teraz został tylko Matti. Wszyscy weszli na ostatnie okrążenie, między Janem a Matti toczyła się zacięta rywalizacja o pierwsze miejsce.
Początkowo Matty jechał szybciej, ale tuż przed ostatnim zakrętem przed linią mety Jan wziął nietypową drogę, aby wyprzedzić Mattiego i ukończył wyścig prawie w tym samym czasie co Matty. Ponieważ dystans był tak mały, Jack, Danny i najważniejsi oficjele Nissana obejrzeli powtórkę w zwolnionym tempie. Okazało się, że Jan był zwycięzcą, ale Danny poprosił o odroczenie ogłoszenia i poprosił o prywatną rozmowę z Jackiem. Danny powiedział, że Jan nie mógł zapewnić dobrego marketingu dla Nissana, ponieważ był nerwowy przed kamerą, a Jack się tym nie przejmował. Dla niego nawet jeśli to były tylko centymetry albo jedna setna sekundy na milion, zwycięzca był nadal zwycięzcą i ostatecznie Jan został ogłoszony nim. Jan od razu powiedział swojej matce, że udało mu się wygrać G T Academy, a niestety wtedy jego ojciec oglądał mecz piłki nożnej jego brata, a matka przekazała mu szczęśliwą wiadomość dopiero później. Jan, Jack i Danny polecieli do Austrii prywatnym odrzutowcem w celu dalszych przygotowań. Nissan zgodził się na podpisanie kontraktu z Janem, jeśli zdobędzie licencję wyścigową F I A, ważną licencję dla kierowców wyścigowych. Jan będzie rywalizował w europejskiej serii przeciwko prawdziwym profesjonalnym kierowcom i musi ukończyć przynajmniej na czwartym miejscu przynajmniej jeden wyścig spośród siedmiu, który będzie rywalizował. Jack ostrzegł, że Jan musi trenować znacznie ciężej, ponieważ jego wytrzymałość i siła psychiczna wciąż nie były tak silne jak u profesjonalnych kierowców. Oprócz tego, ponieważ był nowym graczem i jeszcze oficjalnie został skontraktowany przez Nissana, na pewno będzie obrażany, lekceważony i wręcz nienawidzony przez innych kierowców, nawet przez własnych mechaników w pit stopie. Po tym jak Jack poszedł spać, Danny rozmawiał z Janem i powiedział, że Jack kiedyś był jednym z najlepszych kierowców w Ameryce, ale z nieznanych przyczyn zdecydował się zrezygnować. W Austrii nadszedł czas wreszcie na pierwszy dzień zawodów, a Jan jak zawsze słuchał klasycznych utworów, szczególnie instrumentu saksofonowego od Kenny'ego G, aby uspokoić swoje myśli przed wyścigiem. Nagle pojawił się Jack i powiedział, że nikt nie spodziewał się, że Jan zdobędzie licencję, co było dobrą wiadomością dla nich. Jack powiedział, że wierzy w Jana i że uda mu się przejść tę fazę. Pierwszy wyścig wreszcie się rozpoczął. Jack ostrzegł Jana przed dwoma rywalami, na których musi uważać, mianowicie byłym kolegą z drużyny Jacka, Nicolasem Skapa, innym kierowcą o nazwisku Schulin z Audi. W pierwszym okrążeniu Jan był na ósmej pozycji. Jack poprosił go o skupienie się i zachowanie spokoju. Oczywiście w jego pierwszym zawodowym wyścigu sprawdzana była jego kondycja psychiczna. Musiała wrócić na dziesiąte miejsce i obok niego widział samochód Ferrari, który dymił. Jack powiedział Janowi, aby się skupił, ponieważ wybuchające samochody na torze były częstym zjawiskiem. Przy dwudziestym okrążeniu Jan zatankował paliwo. Jak powiedział Jack, nie było tam mechaników, którzy go szanowali. Wyśmiewali Jana, że nie mógł zdobyć licencji, ponieważ był tylko graczem. Z trzynastego miejsca Jan kontynuował wyprzedzanie, awansując na piąte miejsce i był już właściwie o krok od uzyskania licencji. Wreszcie Jan mógł wyprzedzić Nicolasa i awansować na czwarte miejsce w ostatnim okrążeniu. Jack ostrzegł wówczas, że Jan musi pozostać na czwartej pozycji do mety i uważać na Nicolasa, który miał skłonność do grania nieczysto, ale nagle Nicolas uderzył w tył samochodu Jana. Jan stracił kontrolę i ostatecznie ukończył wyścig na dwudziestym siódmym miejscu. Pomimo słabego wyniku Jack pochwalił Jana za dobrą jazdę w jego pierwszym wyścigu. Jan miał jeszcze sześć kolejnych szans na wyścigi, aby zdobyć licencję F I A. Kolejny wyścig odbył się w Niemczech, a Jan zajął dwudzieste trzecie miejsce. Wyścigi trwały dalej, ale nadal nie udało mu się zdobyć czwartego miejsca.
Ukończył jako siedemnasty we Włoszech, zajął ósme miejsce w Turcji, a nawet w Hiszpanii. Jan zakończył wyścig, nie kończąc go po wypadku. Ostatni wyścig, który odbył się w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, był ostatnią szansą dla Jana na zdobycie licencji. Nicolas, który udzielił wywiadu mediom, powiedział, że Jan nigdy nie wejdzie na podium mistrzostw. Kiedy rozpoczął się wyścig, Nicolas znów grał nieczysto, wypychając Jana do krawędzi toru. Także jego lusterko wsteczne zostało zbite. Na szczęście samochód nadal działał normalnie. Jack poprosił Jana o skupienie się, aby mógł ukończyć wyścig przynajmniej na czwartym miejscu i zdobyć swoją licencję. Jan był teraz na szóstym miejscu, z Shulinem na piątym miejscu, a Nicolasem na czwartym. Kiedy Jan był bliski wyprzedzenia ich, obaj go zablokowali, ale Jan, którego umysł wrócił, sprytnie lekko przyhamował na zakręcie i natychmiast ich wyprzedził. Nicolas był naprawdę podirytowany i bardzo chciał go wyprzedzić. Jechał jednak zbyt szybko, że wreszcie miał wypadek z autem przed sobą. Jan udał się prosto do boksu, aby sprawdzić stan swojego samochodu, a wyścig kontynuowano. Z Jan na czwartym miejscu, który musiał obronić swoją pozycję przed Shulinem, który próbował go wyprzedzić. Jack nadal udzielał wskazówek i prosił Jana, aby nie miał chęci do wyprzedzania i pozostał na pozycji czwartej, aż w końcu okrążenia Jan musiał przejechać tylko jeszcze jeden zakręt i ostatnią prostą przed linią mety. Shulin nadal był blisko niego. Na szczęście jego spokój pozwolił mu utrzymać czwarte miejsce i ostatecznie zdobył swoją licencję, chociaż był oszukiwany wiele razy wcześniej. Po zakończeniu wyścigu Jan ostrzegł Nicolasa, aby nie robił ponownie czegoś głupiego, ponieważ może to go i samego Nicolasa zabić. Wieczorem Jan porozmawiał z Jackiem. Jack powiedział, że Jan ma bardzo dobry instynkt, którego nie można nauczyć. Poza tym Jack wspomniał czasy, kiedy był kierowcą i kiedy był idealny moment, kiedy czas zwalniał i nie mógł popełniać błędów. Wszystko szło, wszystko szło gładko, a to musiało być odczuwalne przez Jana. Jan zapytał, jaki Jack ma ulubiony tor, a on powiedział, że to tor Le Mans, ponieważ Le Mans to dobrze znany tor, który wyczerpuje energię. Każdy, kto mógł wygrać na tym torze, zawsze był pamiętany. Jack nigdy nie był na podium. Niedługo potem dwie kobiety przyszły i poprosiły go o autograf oraz selfie. Zgodnie z radą Jacka tego wieczoru Jan zadzwonił do Audrey, aby zaprosić ją na podpisanie kontraktu z Nissanem w Tokio. Kazunori Yamauchi, twórca Gran Turismo, wygłosił przemówienie, po którym nastąpiło podpisanie kontraktu z zespołem Nissan. Marzenie Jana wreszcie się spełniło. Jan i Audrey udali się potem na wycieczkę do Tokio. Jan był bardzo szczęśliwy, ponieważ Tokio to miejsce, które zawsze chciał odwiedzić. Po podróży z Audrey Jan kontynuował treningi do kolejnej rywalizacji na torze Nürburgring w Niemczech. Ten tor był uważany za jeden z najbardziej niebezpiecznych, którego obawiało się wielu kierowców z powodu bardzo niebezpiecznej trasy. Jak zwykle Jan słuchał klasycznego utworu przed wyścigiem. Podarował także Jackowi prezent, który mógł otworzyć później po wyścigu. Wyścig na Nürburgring wreszcie się rozpoczął. Rodzina Jana oglądała go z domu. Na szóstym okrążeniu Jan był piąty. Wszystko szło gładko. Jan kontynuował wyprzedzanie ze stabilną prędkością, awansowując na drugie miejsce, wyprzedzając Nicolasa. Jan jednak był zbyt ambitny, by wyprzedzić Ferrari, które było na pierwszym miejscu. Jego prędkość była nadmierna, aż przeszedł przez jeden z najbardziej przerażających zakrętów na torze Nürburgring, słynną sekcję Flugplatz. Jego samochód oderwał się od ziemi i wydarzył się straszny wypadek. Jack, Danny i zespół wpadli w panikę, tak samo jak rodzice Jana, którzy oglądali to z domu. Jan został natychmiast przetransportowany do szpitala helikopterem. Wszyscy mogli mieć tylko nadzieję, że będzie w porządku. Po przebudzeniu się w szpitalu Jan zapytał, czy ktoś inny był ofiarą Jack był zmuszony powiedzieć, że jeden ze świadków zginął, ale to nie było z powodu Jana. Danny również powiedział, że drogę zwykle nazywa się lotniskiem, ponieważ samochody mogą tam wznosić się w powietrze z powodu dość dużego nachylenia i przeciwwiatru. Jan był zszokowany, gdy usłyszał, że ktoś zginął w wyniku tego wypadku. Natychmiast wyszedł z pokoju, aby uspokoić się. Zorganizowano konferencję prasową w imieniu Nissan. Danny wyraził najgłębsze kondolencje dla rodziny zmarłego. Ponadto komisja wyścigowa będzie również prowadzić śledztwo w tej sprawie, aby podobny incydent nie miał miejsca ponownie. Tymczasem Jan, który początkowo chciał tylko porozmawiać z Audrey, ostatecznie odebrał telefon od swojej matki. Jego matka powiedziała, że to nie jest wina Jana i mogło to się zdarzyć każdemu. Z drugiej strony Jack otworzył prezent od Jana, który zawierał najnowszy odtwarzacz muzyki, ponieważ przez cały ten czas Jack używał starego. Niedługo potem Jack zaprosił Jana na miejsce, gdzie miał brutalny wypadek. Gdy tam dotarli, Jack powiedział mu, dlaczego zrezygnował jako kierowca. Okazało się, że miał również poważny wypadek, który był w Le Mans. Przewrócił się trzy razy, aż jego samochód został doszczętnie zniszczony i zapalił się. Na szczęście Jack został uratowany. Jack, który był straumatyzowany i stracił odwagę, postanowił zrezygnować. Powiedział to, że nie chciał również, aby Jan doświadczył tego samego losu co on. Jan musiał udowodnić, że jest kierowcą z potencjałem. Jack wręczył mu swoje kluczyki do samochodu i poprosił go, aby dokończył tor, aby uspokoić się i odzyskać entuzjazm. Potem Jan, Jack i Dan spotkali się. Dobra wiadomość była taka, że komisja wyścigowa oczyściła go z zarzutów, ale zła wiadomość była taka, że Nicolas Schiappa opublikował tweet, aby odebrać Janowi licencję i prowadził kampanię przeciwko kierowcom z symulatora. Z powodu tego tweeta kilku innych zespołów również dołączyło do kampanii i niezależnie zgłosiło sprawę przeciwko zespołowi Nissan. Dlatego Nissan również zamierzał ich zwolnić, a według Danny'ego jedynym sposobem przetrwać było udowodnić, czyli stanąć na podium lub przynajmniej zająć trzecie miejsce na torze Le Mans. dwadzieścia cztery godziny zespołem składającym się z finalistów G T Academy. Wyścig był wyścigiem wytrzymałościowym, w którym każdy zespół przygotowywał trzech kierowców do rywalizacji przez dwadzieścia cztery godziny bez przerwy, tym samym samochodem, czyli w skrócie wyścig sztafetowy. Tor Le Mans był nie tylko prestiżowym torem, ale także najbardziej wymagającym wyścigiem wytrzymałościowym na świecie, ponieważ to, co było testowane, to nie tylko jakość i wydajność silników każdego producenta samochodów, ale także wytrzymałość fizyczna i psychiczna trzech kierowców. Danny planował również zaprosić dwóch finalistów G T Academy z najwyższym rankiem, mianowicie Mattiego i Antonio, do dołączenia zespołu z Janem, gdzie oboje mieli swoje własne kariery w niższych poziomach zawodów od czasu zakończenia G T Academy. Matty i Antonio zostali ostatecznie przetransportowani do Francji, a następnie Jack przedstawił najlepszy samochód wyścigowy, który będą używać, mianowicie Zytek Z jedenaście S M, który był zasadniczo lżejszy i szybszy niż G T R, którym Jan prowadził do tej pory. Krótko mówiąc, dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans miał rozpocząć się, a miliony widzów wypełniły trybuny. Jan, który był gotowy, był zszokowany, widząc swojego ojca, który przyszedł, by go zobaczyć. Steve powiedział, że żałuje, że nie wspierał życzenia swojego syna, ponieważ był zbyt zaniepokojony. Był także dumny z tego, że widzi swojego syna tam, podobnie jak Jan, który był bardzo dumny ze swojego ojca. Wyścig miał rozpocząć się punktualnie o godzinie piętnastej i zakończyć się o tej samej porze następnego dnia, a zespół Nissan miał zmieniać co trzy godziny. Rodzice Jana i Kobe, także przyjaciele z G T Academy przyszli, aby udzielić wsparcia, w tym przyjaciel Jana, Perso, a także jego dziewczyna Audrey.
Po ceremonii dwudziestoczterogodzinnego nieustannego wyścigu w Le Mans wreszcie się rozpoczął. Gdy wyścig właśnie się zaczynał, już były samochody poślizgujące się. Jan, który rozpoczął wyścig w zespole Nissan, wcisnął gaz. Jeden po drugim wyprzedza przeciwników i było zbyt blisko do wyprzedzenia Shulina, który próbował trzymać dystans, ale był zbyt lekkomyślny i nie szacował, że ma Ferrari przed sobą, a następnie wydarzył się straszny wypadek tuż przed Janem. Po zobaczeniu tego, co się właśnie stało, było jasne, że Jan natychmiast przypomniał sobie wypadek, który mu się przydarzył i nie skoncentrował się, dopóki nie został wyprzedzony przez wiele innych samochodów. Nawet Jack, który próbował się z nim porozumieć, nie był przez niego słyszany. Ciągle tracił swoją pozycję z piątego miejsca na dziesiąte. Jack sprytnie zagrał ulubiony utwór klasyczny Jana, aby ponownie się skoncentrował i przypomniał sobie swoje marzenia. Jack powiedział, że Jan się boi, ale czy mu się to podoba, czy nie, wziął udział jednak w tym wyścigu i to udowodnienie siebie jako profesjonalnego kierowcy wyścigowego było i tak już dużym krokiem dla niego. Na szczęście koncentracja i duch walki wróciły. Kolejno przeciwnicy byli wyprzedzani w bardzo epicki sposób. Jan również zmienił się w trakcie zmian z Mattem i Antonio. Zespół Nissan wspiął się na dziewiąte miejsce. Minął dziewięć godzin. Jan wrócił do wyścigu. Wczesnym rankiem lało bardzo mocno, więc wszyscy kierowcy musieli bardziej być ostrożni. Krótko mówiąc, minął dziewiętnaście godzin, a zespół Nissan był na piątym miejscu. Jan miał być kierowcą Nissana w ostatnich czterech godzinach, ale kiedy zmienił się miejscami z Antonio na postoju, mechanik przypadkowo popełnił błąd. Dzięki temu Nissan spadł na dziewiątą pozycję. Jan był w stanie jednak to nadrobić, ponieważ pamiętał swoje doświadczenie z gry w symulatorze Gran Turismo, gdzie wybierał inną linię niż większość kierowców, chociaż było to dosyć ryzykowne. Jan nie tylko wyprzedził samochody z dziewiątej pozycji na czwartą w krótkim czasie, ale także ustanowił nowy rekord dla najszybszego okrążenia w jednym okrążeniu. Na ostatnim okrążeniu Jan nadal był cztery sekundy za Nicolasem, który był na trzeciej pozycji. Pamiętał, że musi zająć przynajmniej trzecie miejsce, aby udowodnić, że gracze symulatorów są godni do bycia zawodowymi kierowcami wyścigowymi. Odległość między Janem a Nicolasem stała się coraz mniejsza, aż wreszcie tuż przed ostatnim zakrętem przed metą Jan maksymalnie wykorzystał prędkość swojego samochodu, aby wyprzedzić Nicolasa i zająć trzecie miejsce, aż w końcu Jan niezwykle wyprzedził go. Wreszcie Jan i jego zespół byli w stanie udowodnić, co było uważane za niemożliwe. Wszyscy byli tak wzruszeni i dumni z osiągnięć zespołu Nissan. Wreszcie Jan Mardenborough, Matt i Antonio stanęli na podium na trzecim miejscu. Na końcu filmu pokazano prawdziwe portrety Jana Mardenborough, począwszy od gry na symulatorze. Został przyjęty jako uczestnik G T Academy, aż do osiągnięcia trzeciego miejsca w Le Mans w dwa tysiące trzynastym roku i kontynuowania kariery jako zawodowy kierowca. Ujawniono, że jego sukces zmienił spojrzenie na wyścigi samochodowe na zawsze. Do tej pory odbył ponad dwieście wyścigów i zawsze słuchał muzyki klasycznej przed wyścigiem. Oryginalny Jan także wystąpił jako swój własny kaskader podczas wyścigu w filmie. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękuję za obejrzenie.